Okej.
Kurde.
Rzucić za ciebie?
Rzucaj za mnie.
Fox, odśwież sobie rola.
Jeden z możliwości.
To jest rol, on się buguje, go trzeba odświeżyć, często zadziała wtedy.
On
A czy
O.
rzucił.
Clark zdał?
No z czwórką i trójką.
Co na internetówek nie został.
Nawet chyba mając szóstkę w tym by miał i nie mając skilla by zdał.
Znaczy ja nie was pytam, tak?
No Clark zdał, nie?
Okej. Fox, ty masz tutaj problem z rolą? Dobra. Gdy się tak zbliżacie do tej lokomotywy, zauważasz, że tam kabina tych maszynistów jest no przebrudzona krwią, a ktoś inny właśnie znosi ciała.
O kurde, ale rzeźnia.
No to... Nie wiem, wchodzę do... Mogę tam jakoś się dostać do środka?
No nie za bardzo, bo cię wtedy z kałacha ściągnę i to od razu.
Ty się zamknij na ten moment, bo nie ciebie pytam. Na razie musicie podjechać jeszcze. Pytanie, czy to robicie po tym, jak widzicie, co tam się dzieje.
Co tak zwalniam i tak ostrożnie na ten koń. Tak.
A tego Puchatek nie widzisz. Od tego zacznijmy.
Okej.
Okej, więc zwalniasz i powoli podjeżdżacie. No, Jasper, są już bliżej.
Dobra, działa już.
Widzisz, ile Fox zrzucił?
Widzę.
Próbne to było. To był próbny rzut.
No ale widzisz, już tam podjechali bliżej. Dwóch facetów na jednym koniu.
Pewnie rodzina.
No to ja tak zsiadam z konia i do któregoś z tych wieśniaków niosących węgiel, co tutaj się dzieje.
Okej. <laughs> Widzisz jak... No, ja pana powiem, ja tutaj pana tutaj żeśmy bandyci nas napadli, żeśmy tutaj kurde... Teraz nosimy te ciała tutaj, bo chcieli nasi ochroniarze tutaj panowie, co ich baron zatrudnił.
O.
Michał Szewczyk jestem, a pan wytarł znowu nos o rękę i chce ci ją podać.
A pan ma takie ręce, co zabijają, więc nie podaje byle komu.
Ke? No zrobił.
Ja podaję rękę, Clark jestem, miło mi.
No, jedyny porządny, Michał Szewczyk. Ja pan chce, to za kromkę chleba żarta mogę powiedzieć.
No to dawaj pan.
<clears throat> Więc... To już mówiłem. O! Co zrobić, gdy goni cię banda cyganów?
Nie mam pojęcia.
Uciec do urzędu pracy.
O, o, o!
No jedyny co humor ma, widzisz tutaj panie panocku? Nie to co wy takie ponuraki.
Dobra, to ja klepię habetę po zadzie, żeby se pobiegła w długą i idę do tej maszynowni.
Co tam dobra habeta?
Sobie złap. Pociągiem będę jechał.
To skok technologiczny.
Okej, widzisz, że z tej klitki maszynisty wychodzi mężczyzna. Jasper, opisz się.
No, w tym momencie widzisz typa w spodniach, bez góry, który jest zakrwawiony, umorusany i najwyraźniej zmęczony, ale szczęśliwy.
To tak jak ja po bitce w barze.
Wyciągam Glocka.
Ty, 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 nie strzelaj do niego, to jakoś się dogadamy. Panie, pan jesteś tym ochroniarzem od tego pociągu, co ten wieśniak tam mówił?
No tak, ochraniam ten pociąg, ale w tym momencie robiłem pracę drwala.
Podchodzi do was Wiktor, który ogłasza tym takim swoim zombiakowatym głosem, że jakiejś kobiecie zniknęło dziecko i on idzie go poszukać.
A nie
I żebyście nie odjeżdżali za prędko.
O, jaki kto?
M.
No Wiktor.
Który to był Wiktor?
M.
M.
A, no to mów, że ten. A to on nie był Wiktor, tylko chyba Vincent, ty.
Wiktor.
Wiktor.
Pewny, że Wiktor? No to nawet. No, no dobra.
No, panie, a nie dałoby się z wami zabrać tym pociągiem? Mogę pracować, nie ma problemu. Tylko musimy jechać.
No wie pan, ten pociąg nie jest mój, więc dla mnie pan może nim jechać, no mi to nie będzie przeszkadzało. Tylko jak na razie będę musiał najpierw próbować go ruszyć. Bo maszyny...
A w czym problem? Bo mogę nosić, mogę bić się, strzelać też trochę.
Ten problem, że nie wiem jak działa jak na razie i muszę jeszcze to, jak to się nazywa, zrozumieć.
Zrozumieć pan mówisz, nie, to nie myślenie, nie w tę stronę.
No, jak pan chce, to może pan mi pomóc rąbać ciała, no.
<laughs>
A jakaś siłowa robota?
A rąbanie ciał to nie jest siłowe? Myśli, takiego grubasa łatwo łopatą tępą przeciąć?
Nie, ale to trzeba wiedzieć, gdzie uderzyć.
Jak pan zrobił z niego miazgę, to i tak się zmieści w tej szparze.
A nie ma tu nigdzie siekiery może?
A widzi pan tu gdzieś las?
Metal, czy ja do nich podchodzę po chwili?
No w końcu tak, w końcu już tam dociera, znaczy ty przysłuchujesz się temu.
O, dobra, tak pytanie, jestem tutaj... <clears throat> Nazywam się John i ogólnie dowodzę tutaj tą grupą najemników, a wy kim jesteście?
A, panie, podróżny gość od naparzania po barów Mike Bison, witam.
No witam, podaję mu łapę.
Ja mu podaję łapy i mówi, ta ręka zabija, a tej się sam boję.
<laughs>
Suchar z polskiej telewizji widzę. Uderza.
Gdzieś to kiedyś słyszałem.
Witam. Pokorny sługa religijny Clark. Szerzę wiarę po miastach Nowego Świata.
No miło mi, podaję mu łapę. Słuchajcie, mam do was pytanie.
No pan śmiało.
Ogólnie widzę, że uciekaliście chyba przed kimś na tym koniu, skoro go teraz puściliście, a trochę szybko galopowaliście z tego, co widzę po tumanach kurzu, które za wami zostały.
No raczej.
O, dużo pan zobaczy.
A takie mam do was pytanie. Nie chcielibyście z nami pojechać tym pociągiem?
No właśnie, wie pan, puściłem tego konia z takim zamiarem, że tam siądę z wami.
No to tylko taka sprawa jest, że nic nie ma za darmo, prawda?
No tak się spodziewałem.
To co powiecie na taką umowę, że pomożecie nam w ochranianiu tego pociągu, w kierowaniu nim, wiecie, dorzucaniu trochę węgla do pieca?
Węgla!
O, węgla też. Tam leżą worki z węglem i pokazuję stos tam już z 10 worków mniej więcej.
No to pan po...
Na sztyle do środka się nie wciśnie, tego się nie bój, weszło z pień.
No to ale reszta leci do kolejnego wagonu.
Ty, ale po co ci tyle węgla, jak ty ciała najpierw musisz jeszcze zmieścić?
Ten wagon za wami, ile razy mam powtarzać, że jest tak pociechany?
No to do kolejnego, w którym jest miejsce, o to mi chodzi. Tu na przykład.
Do pasażerskiego. Pierwszej klasy.
Tak, tego pustego, który... Nie, on jest pusty, bo my tu siedzieliśmy, my wygoniliśmy przecież stąd ludzi.
Znów się rozsiedli.
Dobra, panie, a tam nie ma takiej rynienki na ten węgiel?
Ręcznie.
Ja kiedyś w ruinie takiego czegoś byłem i była.
No to możesz zobaczyć, czy jest, to wtedy wepchamy tam.
I to ściubiam łeb do tej rzeźni i tam szukam takiego miejsca, gdzie ten węgiel powinien być.
No cóż, jest mniej więcej w tym samym miejscu co w tych ruinach, z tym, że pusty, brudny, ale pusty.
Just...
I zauważasz, że wagon, ten z tyłu, który powinien być pełny węgla, nie wygląda jak ten na węgiel. Jakiś kretyn źle zmontował pociąg, krótko mówiąc.
Panie, ukradli wam wagon z węglem, dlatego nie jedziecie.
No mniej więcej chodzi o to, że wagonu z węglem nie mamy w ogóle. I nie mieliśmy go w ogóle.
To niezła podróż.
Dlatego musimy węgiel nosić z tego wagonu trzeciego od końca.
No to panie, pan pokaże, w którym wagonie jest węgiel i pan zsypuje do tej rynienki, ile wejdzie. A ja lecę po wory.
No, po co lecisz?
No po wory.
No mamy tutaj 10 worów, to może wsypmy najpierw to, co mamy tutaj, zobaczymy, ile to zajmie miejsca.
Węgiel.
Tak, soundtrack dla Żydna Sara.
No dobra, no to ja tam pomagam z tym węglem.
Kto mi tam gada?
No to te 10 worów weszło do tej rynienki na węgiel?
Chyba przeceniasz jej możliwości.
Pytam się mistrza gry.
Znaczy to worki duże nie są.
A.
Więc jak już się tam wspiąłeś na ten dach i dosypałeś do tej rynny, no to powiedzmy, że się tam zmieściły. Wszystkie.
Jeszcze zostało miejsce dalej, czy nie?
No na worek dwa.
Słuchajcie, to weźcie to przynieście ty, Mike, tak?
Tak.
Weź podnieś, podskocz po jeszcze dwa worki.
Dobra, weź zostaw ten węgiel jak na razie tam. Mamy czym palić.
No teraz mamy, ale nie będziemy stawać dwa razy.
No ale węgiel będziemy mieli przygotowany od razu. No.
To idę od razu 4 przynoszę.
No to przynieś, a ja schodzę na dół i daję każdemu z tych czterech ludzi po naboju 9 mm.
Okej.
Ja zakładam... A w sumie wykręcam, powiedz mi jak działają ci gasmaski, trzeba mieć filtr, żeby działały, nie?
Mhm.
To zakładam gasmaskę Foxa, którą znalazłem i wchodzę do tego pomieszczenia, w którym tam nieźle dawało.
Okej. Co dalej?
No widzę, z czego to ciekło.
No, z beczki przestrzelonej.
To biorę tą szmatę, co mi została i ją wciskam do tej dziury.
No, podłoga wciąż jest pełna tego syfu i na pewno dalej tam wali.
Dobrze, ale jak na razie chcę zatkać beczkę. Powiedz mi, jak zatkałem, nie?
Znaczy, szczerze mówiąc, to już dawno wszystko się z niej wylało.
Do tego poziomu, do którego była dziura, no.
No, gdzieś do połowy.
Dobra, to jest... Biorę jeszcze te łachy, co zostały po tych ludziach, których rąbałem, wkładę tam na glebę i będę wycierał. To znaczy w sensie nie tak, że dotknę tego ręką, tylko wiesz, butem tam. Szybkie czyszczenie podłogi.
Okej.
A ja w tym czasie, ty, Clark. Ty kaznodzieja jesteś, co nie?
No. No.
Powiedz mi, strzelać potrafisz?
W miarę dobrze.
No to sprawa jest do ciebie. Chodź ze mną. Na bok.
Dobra.
Ciągnę go tam i daję mu tą teczkę, tą nie tą prawdziwą, tylko tą drugą metal. To jest coś, czego musisz strzec jak oko w głowie.
Okej, spoko.
No. Pilnuj tego, to jest chyba najważniejsza rzecz w całym pociągu.
Wiesz, jak to wygląda? Dajesz kompletnie obcemu.
Ale ja powiedziałem im na ostatniej sesji o tym, że mam dwie teczki, z czego jedna to jest prawdziwa, druga to nie jest prawdziwa.
No ja wiem, ale to nie zmienia faktu, że to z perspektywy powiedzmy na to trzeciej osoby ciekawie wygląda.
No wiem, ale to jest specjalnie akurat, o, nad tym myślałem, specjalnie to robię teraz, wiesz? Żeby nie było.
Okej, jeszcze jak tak sobie łazicie, znaczy jeździcie, przenosicie te rzeczy, czy tam jeszcze pociąg stoi, rzućcie sobie na wypatrywanie, wszyscy. I to będzie...
Zdałem?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Fox to i tak będzie boom.
Będzie to cholernie trudne.
No i znowu rollpad.
No ja zdałem, chyba nieważne jakie utrudnienia dasz tak naprawdę.
Metal rzucaj za mnie. Jak mam wypadek co 5 minut, to nie będę odświeżał.
To ja na cholernie trudnym nie zdałem, jeden mi zabrakło.
Czekaj, bo u mnie też rzut nie
Ile ty mówisz, że to jest?
Ja też nie zdałem.
idzie. Cholernie trudne, Moziu.
Czekaj.
No mi zadziałał od razu rzut, jak rzuciłem, żeby sprawdzić.
Dla ciebie bardzo trudno.
To i tak nie, to na jednej kości.
Czekaj, ja też przeroluję, to znaczy odświeżam. Zobacz.
Też to się, bo zlagowany roll is coming.
Dobra, rzuciłem i zdałem.
Okej, zdałeś. Zauważysz, jak tam na jednym z wzniesień po waszej lewej <clears throat> na wzgórzu coś tam sobie błysnęło. Coś jak celownik, luneta, coś takiego.
To ja padam na ziemię i wchodzę pod pociąg.
Okej.
Wyjmuję kałacha i tam patrzę przez swój celownik.
<clears throat> Dobra. Patrzysz na swój celownik, to będzie już wypatrywanie.
No też, nawet trudny. Nie no, trudnego nie. Problematyczny zdałem.
Okej, machasz tym celownikiem na lewo, na prawo. Niestety już nic nie zauważysz. Obserwujesz tam to miejsce przez kilka minut dalej, czy?
No tak jak już zaniosłem ten węgiel, to teraz obserwuję. Aż ktoś coś nie powie albo nie każe zrobić.
Dobra, ten węgiel nanieśliśmy, ciała poćwiartowane. Podchodzę do Jaspera. Słuchaj, potrzebujesz kogoś do pomocy przy tym ogarnianiu może?
A jest tu ktoś jeszcze na tyle kompetentny, żeby to zrozumieć?
No, powiem tak. Ja nigdy czegoś takiego nie widziałem, ale trochę się na mechanice znam, więc mogę też pogrzebać.
No i mi chodzi o złożenie tego, tylko o ciągnięcie odpowiedniej wajchy.
Jemu też o to chyba chodziło.
Mhm.
Mechanicznie pociąg to wiesz.
Mam tyle samo sprytu co ty i mam zwinne ręce, jeżeli o to chodzi. Mechanicznie.
Ale mechanicznie zwinne ręce nie pomogą ci naprawić pociągu, który nie jest zepsuty.
No tak.
To trzeba po prostu zdać test, żeby wiedzieć, czy jesteś na tyle kumaty, żeby wiedzieć, albo czy zgadłeś, że za którą wajchę pociągnąłeś.
Spryt maszyny ciężkie, prosty.
No, a ile jest bez maszyn ciężkich?
Jeżeli macie maszyny ciężkie wykupione,
A jeżeli nie mamy?
cóż, wtedy to chyba będzie dla was niemożliwe, choć nie jestem pewien, zaraz to przeszukamy.
No bo nikt nie ma.
Nie no, bez przesady. Pociąg można prowadzić bez znajomości, wystarczy
No to
To tak jak zawsze
pociągnąć za dobrą
wiem.
dawałem coś w maszyny ciężkie, dzisiaj nie ma.
wajchę.
Mhm.
Norma.
Nie wydaje mi się, żeby akurat to...
Znaczy nie szukam teraz, szukam gdzieś to było na końcu fuck. Ale fakt faktem powiem wam, że by the way, podręcznik do Neuro czytało mi się najlepiej ze wszystkich.
Dobrze.
Do maga na przykład to była katorga. Fuck. Fuck, gdzie była ta spiska umiejętności? Pamiętasz może? Z wyjaśnieniami.
Jak to na początku.
O, tu jest, maszyny ciężkie, testy techniczne. Bla, bla, bla. Aby uruchomić, pokierować lokomotywą wystarczy przeciętny test, zaś jedna próba zajmie około kwadransa. Uruchomienie sprawnej fabryki to bardzo trudne. Dobra. No, więc przeciętny test dla was problematyczny i około kwadransa wymaga.
Jedziemy.
Tak.
Będzie wyglądać coś typu, jak ktoś nie zda. Weź człowieku, zatoń pociągu.
Pamiętajcie, że mieliście czekać na Mariusza.
<coughs> Dobra, ale rozpędzenie pociągu. Wiesz, najpierw trzeba sprawdzić, co daje, który to jest gaz, a który to jest stop. Turlu, turlu, dobra, zdałem.
Okej, więc po kwadransie też takie jest Michała Szewczoka, który cały czas gapił ci się przez ramię.
No tak, jeszcze rozgryzłem system, to hamuje.
A po tych 15, czekaj, po tych 15 minutach ty, Mike, zauważasz, że z tego wzgórza, z którego błyskało wcześniej, ktoś puszcza, znaczy może ktoś puszcza. Unosi się chmurka dymu, pojedyncza, potem druga, trzecia, długa, czwarta, piąta, kilka dłuższych, no i tak dalej.
O kurde, znaki dymne. Wskakuję szybko i dobiegam do lokomotywy.
Nim jeszcze wstałeś tam z tego, z ziemi, po lewej poszła flara sygnałowa.
Ajajaj. Uciekaj.
Tak bardziej po lewej, z kierunku, w którym wcześniej szedł ten przyjaciel Johna oraz Jaspera.
Weź go, John, wywołaj przez krótkofalówkę.
No to wołam Martina przez krótkofalówkę. Czekaj, jak on się nazywał?
Vincent.
Wiktor!
Wiktora, sorry. Sorry, sorry.
Chryste.
Baza, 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 zgłoś się.
Okej, ty próbujesz go wywołać, a w tym czasie co robi...
Ja ryba, ja ryba, akwarium, zgłoś się.
Ty próbujesz go wywołać, a w tym czasie co robi Clark?
No, rozgląda się w poszukiwaniu jakiegoś zagrożenia. Tak.
Okej, więc również tam wypatrujesz. Nie ma odpowiedzi przez radio.
Wiktor, zgłoś się, odbiór.
Metalhead, czemu się nie próbujesz nas zmusić, żebyśmy go zostawili, no?
No to zależy od was teraz, co nie?
Ale zmusiłeś nas, bo on normalnie by nie poszedł.
To był jego pomysł.
Aha, czyli on...
Bo on stwierdził, że on nie chce, żeby jego postać po prostu coś tam sobie robiła, czy zniknęła, a potem się pojawiła, tylko on chce, żeby jego postać miała powód konkretny, żeby sobie pójść.
Aha, czyli on chce, żebyśmy go zostawili, bo ja nie rozumiem, ja nie mam zamiaru iść i zaraz gdzieś wtopić, bo ktoś mi strzeli w plecy. Coś takiego, no. Albo ktoś ukradnie kurwa lokomotywę i to będzie dopiero zabawa.
No to już od was zależy, co nie? Możecie na przykład <laughs> podzielić party.
Nie, już nigdy więcej.
Lub zostawić Michała Szewczoka na straży.
Mhm. Jemu to ufam akurat najmniej.
Szewczokowi?
Koleś się sprzedaje za puszkę żarcia, człowieku.
Chcesz jest inny.
Damy mu dwie porcje, tutaj damy mu dwie porcje i się nigdy nie sprzeda nikomu już.
Bo jak ktoś da mu 3 porcje, to myśli, że co, nie kupi? Nie, ja wiem jak ja zrobię. Ja po prostu wykręcam tą taką spinkę przy dźwigni, żeby dźwignia nie działała.
Okej, chcesz to wykręcić.
No. Mam narzędzia po koralu, żeby nie było.
Dobra. Wykręciłeś. Brawo.
No. No to możemy iść teraz.
To co, idziemy w stronę tego, gdzie poszedł nasz kolega Wiktor?
No jasne. Tylko nie wiem skąd on miał flargana, ale no idziemy.
Okej.
Może znalazł jakąś flarę. Clark, Mike, idziecie z nami na chwilę?
No, dobra.
No właśnie ja tam dobiegłem i mówię, tam ktoś świeci i puszcza dymy, a tam flara poleciała.
Okej, ciekawe, bo nasz kolega nie odpowiada na radiu. Możliwe, że to coś z nim związanego. Gdzie poszła ta flara?
I pokazuję kierunek, z której przyleciała.
Jak daleko to jest od... A gdzie to świeci?
No już spadła, <laughs> ale świeci tak na zachód od was. Świeciła przynajmniej.
Nie, nie, nie. Chodzi mi o tego gościa, co on powiedział, że tam spadł, strzelił flarę, a tam to świeci.
I puszcza dymy.
Puszczę sygnały.
Puszczy dymy, sorry. Widać te dymy?
Już nie.
A gdzie te dymy były?
Po lewo może tak 500-600 metrów od was.
To co, może sprawdźmy najpierw te dymy, a potem wrócimy się, potem pójdziemy w stronę tej flary. Co wy na to?
To cię dymy interesują, człowieku.
Powiem tak, jeżeli może się okazać, że to na przykład jest kolejna grupa tych gangerów, co napadli na pociąg.
Aha, i nauczyli się sygnałów dymnych.
Co by nie było, patrzyli na pociąg.
Nie wiem, może jakoś się...
To by nie było, nie wiesz...
No...
Nigdzie tym pociągiem nie pojadą.
Powiem... A no to w tym wypadku możemy iść tam, gdzie... Jeżeli tak mówisz...
Skoro wykręciłem dźwignię odpowiedzialną za napędzanie, no to nie wiem, czym oni by musieli to zrobić.
To w tym wypadku chyba możemy iść. W stronę tego, gdzie poszła Flara.
No.
I żeby nie było, z powrotem zakładam mój pancerz.
Mhm.
A ja się przemywam wodą, która została z bandytów i się ubieram.
Okej, reszta?
A ja biorę łopatę i wyskakuję z lokomotywy.
No co, no idę.
Na cholerę ci ta łopata.
Trzeba mieć jakąś broń.
Już masz pistolet, tak?
Ale może chcę broń białą, Boże, Kuba.
No, chodzi...
No ale potem będziemy rękoma to on węgiel sypać.
No właśnie.
No chyba jej nie zje, kurna, no.
Ale może połamać, o to chodzi.
Trudno.
Łopaty mi żałujecie.
Najwyżej on będzie wrzucał węgiel, no ja nie widzę problemu.
Jak chcesz broń... Jak chcesz broń białą, to ci daję młotek.
Dobra, okej.
Weź to.
Ale <laughs> problem robicie.
A to co, idziemy?
No.
No.
Chodźmy.
Okej, więc idziecie w kierunku.
Tup, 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 tup.
Tak, dokładnie. Tup, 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 tup. Więc idziecie nam w kierunku, skąd poszła Flara, tak?
Mhm.
Ona poszła tak jakby od lewej strony tej wzniesienia, na którym były te sygnały dymne. I tak, jedziecie te 500 metrów, 600 metrów. Jest spokojnie. No, się już powolutku robi ta godzina 17-18, słońce tam zachodzi. Na niebie krążą sobie radioaktywne sępy. Jak to się zwie? Wy tak obchodzicie tę górę. I w pewnym momencie zauważacie, jak na... Jak to się nazywa? Jak na skalnej takiej małej półce, na wielkim głazie, przy wejściu do jaskini, siedzi, a raczej macha do was Wiktor, który tylko was zauważył, no macha. Stał i macha, obok niego małe dziecko.
To zadaję mu wprost pytanie, czemu debilu nie odpowiadasz na
No nie wiem, no zbliżamy się.
Nie naraz!
krótkofalówkę?
Puchatek!
Próbuję go wywołać na radio po raz kolejny.
Puchatek! Jak Wąziu się zaczyna gadać tutaj, to nie wpierdalaj mu się, tak?
Zaczęliśmy naraz, w tym samym momencie mówić.
U mnie Wąziu zaczął pierwszy mówić.
Okej, dobra, no to przepraszam, u mnie było tak, że on zaczął mówić chwilę po tym jak...
Dobra, Wąziu, mów.
Ja mówię, że mówię do niego, czemu dam przez radio nie odpowiada.
On jest jeszcze na takiej odległości, że cię nie słyszy.
A, no to idziemy dalej, no.
To ja próbuję go na radio wywołać. Po raz kolejny.
Na jakiej wysokości jest ta półka?
Będzie z metr. Także można się na luzie wdrapać. Po lewej jest głaz, na który też idzie się wdrapać.
I jak to się nazywa? Gdy jesteście już mniej więcej...
Mówiłem, że próbuję go wywołać na radiu. W tym momencie, gdy go widzę.
A ja ci mówiłem, że nie odpowiada.
To nie słyszałem. Przepraszam.
Gdy jesteście już mniej więcej na tej odległości 20 metrów. Kogo to jeszcze brakuje? Johna. Słyszycie, jak w końcu dochodzą do waszych uszu, w końcu dochodzą krzyki. Taran!
Co?
Taran!
O kurde, na kamień wskakuję.
Ja też, ale
<clears throat> Inicjatywa.
powiedz mi bardziej na to, że jak ja nie mam podręcznika tych potworów, co to jest?
Jeszcze się pokażę. Włącz sobie odbieranie kamerki na rolu.
Już.
Yeah. Ale będę miał inicjatywy, o kurde.
O, ja mam 20.
Widzisz?
Czekaj, ładuje się, no widzę. To jest mutant, tak?
Bestia.
Nie jest mutantem, dobra.
Nie jest mutantem. Niestety bestiariusz z mutantami jeszcze nie wyszedł.
No i to jest problem.
No, rzućcie sobie na inicjatywę. Wszyscy, ja rzucę na tarana i nim walka się zacznie, zrobimy przerwę. Ja dlaczego rzuciłem za Majka? Jeszcze raz.
Nie wiem, bo lubisz się pod niego podszywać.
3 i 5. I jeszcze przeciętny test morale będzie od was wymagany.
O, będzie tej inicjatywy, panie.
To morale nie zdałem.
A morale? A zdane.
Ale wy tutaj porzucajcie.
Chętnie.